Ile teraz trzeba mieć, żeby żyć godnie według pani? Ile by się przydało, żeby pani żyła spokojnie w tych czasach, przy drożyźnie?
Pana w wieku starszym, gdzie zostaje sama jedna osoba chora, pięć tysięcy to jest tak skromnie.
pięć tysięcy. No właśnie tak większość mówi. I pani, i pani taką ma sytuację.
Skromnie?
Czy pani sama jest? Jedna emerytura. Tak. Dwa by były dwie, no to zawsze jest inaczej, tak?
A no inaczej, no.
No pani nie ma kto pomóc. A yy, do służby zdrowia da się dostać? Jak to wygląda? Jak, jest, jak pani ocenia tą drożyznę, że masło po dziesięć, wszystko drogie? Odczuła pani taką tą drożyznę, czy nie?
Panie, jak to można nie zauważyć z dwóch i pół tysiąca?
Czy pani zauważyła tak samo? No musi pani, no nie ma szans, żeby...
No, jak ja na leki wydaję siedemset złotych.
O matko.
No.
To ma już pani na rekord. Jesteśmy przy tym temacie. Da się do lekarza dostać teraz bez problemu? Długo się czeka na specjalistę?
Terminy są i tyle. No cóż panu będę mówić, jak terminy są i to terminy są do specjalistów, to są dość odległe.
A... No ile pani najdłużej czekała około? Z rok, dwa, z pół roku?
Proszę pana, jak się jest chorym, to się oczekuje pomocy na już.
Właśnie, y, miały być darmowe te leki. Czy pani tak słabo skorzystała chyba z tych darmowych leków, jak siedemset złotych pani płaci?
No ja tylko mam jeden.
Ma pani jakieś darmowe? A ile powinno być według pani? Jakoś powinna być, nie wiem, połowa po pani wieku powinna być darmowa tych leków. Jak pani to by zrobiła, żeby to jakoś le lepiej funkcjonowało?
A nie chce mi się mówić, nie denerwować.
Nie chce pani nawet mówić. Da się na czymś oszczędzić przy takiej emeryturze w ogóle?
Nie, proszę pana.
Dla prądzie, wodzie, gazie, no nie wiem, ubraniach, jedzeniu.
To co, nie kąpać się, nie myć się, nie jeść?
No właśnie.
No tylko tak, bo inaczej się nie oszczędzi.
No można by było, ale to co za życie, tak?
No.
Ale wiadomo, nic nie robić i nic nie jeść i tak dalej, tak? A te trzynastki pomagają, czternastki, coś czy nic?
Tak.
Jak mógłby rząd pomóc właśnie emerytom finansowo jeszcze, no.
<laughs>
Coś innego może, no nie wiem, jakieś... No dobra, mogę pytanie o czternastą emeryturę dzisiaj pytam. Czy jest pani zadowolona z tej czternastki, bo ma być okrojona, martwi się pani tym wszystkim, jak to wygląda u pani? Czternasta emerytura. Wiadomo coś już u pani, ile pani dostanie tej czternastki?
Nie, nie wiadomo, nie wiem, bo ja mam w banku pieniądze.
Czy pani jeszcze nie, że do internetu, czy wystarcza na wszystko i tak dalej? Jest biedny.
A tak, tak średnio, tak bardzo średnio.
Średnio. Musi pani oszczędzać, jak to wygląda?
No oczywiście, że trzeba, bo bez oszczędzania, no trochę się da czasami w jeden miesiąc.
Da się na czymś? Na, na czym na przykład? Niech pani ci poradzi.
Na odzieży na przykład się nie kupuje już tyle.
A no, no na odzieży się da. A na jedzeniu się da na przykład?
No na jedzeniu się nie da zaoszczędzić.
Staniało coś z jedzenia, tutaj owoce, warzywa, nic.
Nie, nie, nic. Wszystko drogie, coraz droższe, tak.
Wszystko w górę.
No niestety.
Yy, a emerytury idą w górę tak samo jak te owoce, warzywa, to jedzenie.
Nie idą w drogę.
Tak wszystko jest drogie, no ale...
A jedzenie teraz staniało, jak pani sto złotych weźmie. Ile się kupi teraz za sto złotych?
A idźcie tam, co tam się kupi, o poszłam, teraz pytałam się o prześcieradła, to powiedziała za dwa prześcieradła sto coś złotych powiedziała.
Pusta torba? To jest normalne, że prześcieradła na, y, jakieś kosztują sto złotych.
Tak, tak. O właśnie, właśnie, tak wszystko jest drogie, no ale...
No, no, czyli na luksusy na pewno nie stać. Jakieś wakacje, masaże, rehabilitacje, czy są wystarczające emerytury? Czy są wystarczające emerytury w kraju, pytam. Czy do, dobrą pani emeryturę, czy słabą?
A słabo mam.
Słabą. Jak to wygląda u pani? Tak na trzydzieści sekund pani mowa.
Proszę?
Jak u pani to wygląda? Ile brakuje, ile by się przydało?